Dzień dobry, jeszcze raz, ponownie. Bardzo się cieszę, że możemy się spotkać po tak ciekawej, inspirującej wystąpieniu Karoliny, która mówi, jak właśnie dokonać to, co za sobie postanowiliśmy i nie bać się tej naszych nawet wielkich wymarzeń, ale je realizować krok po kroku. Mam nadzieję, że wiele z Was to usłyszało i zacznie praktykować. A ja teraz mam okazję rozmawiać z dwoma bardzo niesamowitymi kobietami. Ze mną jest Monika. Monika 18 lat pracowała na jednym stanowisku w Orange, a następnie już 9 miesięcy temu przeszła na drugą część świata, czyli do technologii. Pracuje dzisiaj w cyberbezpieczeństwie w jednej firmie korporacji Netia i będzie rozmawiać na temat właśnie tej odwadze i decyzji, żeby się przebranżowić. A druga osoba, która ze mną jest, jest to Izabela Duhi, która jest autorką fantastycznej książki, którą wy możecie wygrać o kobietach Microsoftu. Izabela jest doświadczoną menadżerką już od 15 lat w Microsoftie, zajmuje się rozwojem i dzisiaj zajmuje się agentami, czyli najbardziej chyba gorącym tematem w AI. Dziewczyny, bardzo Wam dziękuję, że jesteście. Bardzo dziękuję, że możemy dzisiaj z Wami porozmawiać, bo będziemy rozmawiać o takich dwóch różnych perspektywach. O kobiecie, która weszła, podjęła decyzję do właśnie przebranżowienia się i o tych kobietach, których Ty rozmawiałaś, czy liderkach, które są w Microsoftie, które są szefowymi wielkich już projektów i też chcielibyśmy się dowiedzieć zarówno jak te kobiety, które wchodzą, jak te kobiety, które się rozwijają. Zatem witam Was na panelu i będziemy łączyć te dwie perspektywy, szczególnie ten pierwszy krok i wizję przywództwa.
Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry.
Dobry wszystkim, bardzo mi miło tutaj być.
Zatem Monika Zawiłtowska, dziś analityk cyberbezpieczeństwa. I jest to jej historia, to dowodem, że przebranżowienie jest możliwe. I Izabela Duhi, która opowie nam o tych ścieżkach, liderkach, o których miała okazję rozmawiać. Zaczynamy. Moniko, chciałam porozmawiać o odwadze i tym pierwszym kroku. Czy zajmowałaś się IT przedtem i jaki był jeden kluczowy impuls do wejścia w tak wymagający świat jak cyberbezpieczeństwo?
Nie, wcześniej nie zajmowałam się IT, zajmowałam się rozwiązaniami z zakresu central telefonicznych, łączy, internetu.
Zmotywowało mnie do tej zmiany przede wszystkim to, że moi klienci, których obsługiwałam, mówili o tym coraz częściej, coraz głośniej, że poza cyfryzacją, która następuje i w której częścią nie jest tylko prędkość internetu, kluczowym jest zabezpieczenia. I to bezpieczeństwo cybernetyczne poczułam też i ja i postanowiłam zrobić ten krok razem z moimi klientami.
A teraz powiedz mi, bo to jest bardzo ważne dla naszych wszystkich kobiet, które słuchają ci dzisiaj. Często mówimy o syndromie oszustki. Czy miałaś taki moment zwątpienia, w którym czułaś się, że się nie nadajesz? I jako jedną z technik, które myśli zastosowałaś, aby przełamać tą barierę? I czy faktycznie miałaś to syndrom oszustki?
Tak, były takie momenty zwątpienia, natomiast ci wszyscy ludzie, którzy mnie otaczali w nowym miejscu, ale też już na samym kursie Future Collars, to tak naprawdę dawali mi siłę i wiarę do tego, że dam radę. Mnóstwo wiedzy, którą otrzymałam w nowym miejscu pracy w Netii i wsparcie. Dostałam ten czas, bardzo dużo tego czasu na to, żeby się wdrożyć, poznać wszystkie tajniki cyberbezpieczeństwa i zaplecze fachowców, które mam do dzisiaj, cały czas tak naprawdę mnie wspiera.
Jak rozmawialiśmy wcześniej, powiedziałaś, że okej, to faktycznie jest to, uczyłaś się czegoś nowego, ale w dużej mierze te twoje doświadczenie, które miałaś poprzednie i dużo pracy, którą wykonywałaś, dała ci świetne przygotowanie do tego, co robisz dzisiaj. Czy możesz opowiedzieć, jak to faktycznie te twoje doświadczenie poprzednie wpływa na to, że jesteś bardzo dobrze przygotowana do tego, co wykonujesz właśnie w Netii, jako w cyberbezpieczeństwie?
Przede wszystkim
Bo to jest, chciałam tylko zwrócić uwagę, że dużo kobiet uważa, że muszą zacząć od nowa, a z tego co wiemy, wiele kobiet mają już te umiejętności miękkie na przykład, których nawet zapominałem, jak ważne są właśnie w technologii. Jakie one są, Moniko?
Przede wszystkim kluczowe jest to, jak się współpracuje z ludźmi, czyli właśnie te miękkie elementy, to one spowodowały, że tak naprawdę nie miałam problemu, bo musiałam poznać tylko technologię. I kiedy już ją poznałam, to te kluczowe elementy to właśnie sposób zrozumienia klienta, bo klienci potrzebują bardzo często po prostu przewodnika, wiedzą, że potrzebują rozwiązania, ale nie wiedzą, jak się za to zabrać. I takie przewodnictwo spowodowało, że poczułam, że tak naprawdę można to zrobić w taki sposób dość prosty i efektywny.
A powiedz mi w takim razie, jeżeli już podjęłaś tą decyzję, że uczysz się i że zaczynasz ten cały etap przebranżowienia, jak sobie dałaś radę z połączeniem właśnie życia zawodowego dalszego z dziećmi i z rodziną? Wiemy, że to jest nie tylko decyzja często twoja, ale całej rodziny, która musi się zaangażować, no bo to jest dużo czasu, który musisz poświęcić. Czy są jakieś takie triki, czy z czym się chcesz się podzielić z kobietami, które dzisiaj myślą o przebranżowieniu się i rozpoczęciu tej drogi, która już masz za sobą?
Jeśli chodzi o triki, to przede wszystkim trzeba sobie nadać priorytety. Trzeba oszacować się, tak jak w bezpieczeństwie, co jest krytyczne, co jest istotne. Krytyczna oczywiście jest opcja opieki nad dziećmi i wspieranie klientów. To oni są najważniejszymi elementami. Natomiast w ogarnięciu tego wszystkiego po prostu pomaga mi podstawowe narzędzie, czyli kalendarz, tak żeby nie było chaosu.
Bardzo dziękuję. A teraz chciałabym wrócić do Izabeli. Izabelu, tutaj jesteś już w technologiach nie od dziś, tylko od 15 lat i wykonałaś niesamowitą pracę, tworząc książkę. Czy możesz powiedzieć mi, jakie były syndromy oszustki, które i o kobietami tu rozmawiałaś, które myślą o swoim jakimś strategicznym rozwoju kariery i co na przykład jest takiego kluczowego, które cię bardzo, bardzo cię zaintrygowało w tych rozmowach z kobietami? Czy one też mają ten syndrom oszustki? Czy to jest to, że jak już jesteś technologia, to już wszystko jest świetnie? Czy też te nawet liderki borykają się z takimi barierami?
O, ja myślę, że ten syndrom oszusta jest z nami i jest na stałe z nami, niezależnie od tego, jakie stanowisko piastujemy. Natomiast tu chciałam nawiązać do Moniki jeszcze gratulacje i gratuluję zarówno odwagi, jak i takiej właśnie wytrwałości.
Dziękuję.
I także właśnie w książce między innymi opisujemy różne drogi, jakie mogą prowadzić do tego świata technologii, kiedy można wskoczyć do tego pociągu technologii. Jedna z nich też bardzo mnie zainspirowała, bo to była Jenia, która mieszkając w Panamie podążała za swoim marzeniem, gdzie chciała po prostu bardzo dużo podróżować i pracowała przez kilka lat w Qatar Airways po prostu jako stewardesa. I następnie właśnie chciała mieć bardziej stabilne życie, już takie w jednym miejscu i zatrudniła się w Microsoftie. Natomiast w całej tej historii dla mnie było niesamowite to, że ona zobaczyła, jak dużo wykształtowała w sobie tych superpowers właśnie na tej wcześniejszej roli, jakie one jej się przydają w technologii. Też nawiązując do tej waszej właśnie rozmowy o tym syndromie oszusta. I ona odkryła to, że empatia do klientów, sytuacje stresowe, w których wcześniej brała udział i te właśnie takie opanowanie, teraz po prostu bryluje w tych sytuacjach w data center. To była jedna z młodszych osób, z którą rozmawiałam do książki. Natomiast jeżeli chodzi w ogóle przez tą całą książkę, nam bardzo zależało na tym, mamy tam 50 wspaniałych kobiet. Dla mnie to była wspaniała też droga, nie tylko dlatego, że mogłam poznawać te historie, ale także poznawać różne obszary Microsoftu, różne nasze te takie pokoje w Microsoftie i obszary technologiczne.
I zaprosiłyśmy tam kobiety z różnych części Microsoftu, z różnych części świata i także z bardzo różnym doświadczeniem. Natomiast było takich parę elementów, które właśnie były wspólne i tak jak wspomniałaś odnośnie tym syndromem oszusta, dużo bardzo kobiet ma ten syndrom oszusta właśnie w świecie technologii i kilka takich elementów się przewijało przez nasze historie. Jednym z nich było Know Yourself in and Out. I to było takie bardzo mocny przekaz.
Właśnie przechodzimy do tych strategii awansu, jak wyjść z tego i jak właśnie, jak już wejdziemy, jak Monika, ale co zrobić, żeby faktycznie wyjść na sam szczyt. Proszę.
Tak jest. Know yourself in and out, czyli poznaj siebie, poznaj, co lubimy, czego nie lubimy, jakie chcemy sobie stawiać bariery. Na różnych etapach życia może nam na różnych rzeczach zależeć, między innymi na przykład relokacja jest takim elementem, ale także część w ogóle biznesu, w którym chcemy się zajmować. I często, szczególnie na początku właśnie kariery, szczególnie z tym takim silnym syndromem oszusta, jako kobiety dajemy się w takie zadania takiej mrówczej pracy, czyli żeby wykonywać te zadania jedno po drugim, które nie zawsze mają impact na biznes. Więc dlatego taka właśnie mróweczka.
Czyli nie robić jak mróweczka, jak ty mówiłaś, tak? Tylko myśleć, co ma to faktycznie wpływ na siebie i jaki to ma efekt na organizację, a nie tylko robić, bo po prostu, bo ja kocham robić.
Dokładnie, dokładnie tak. I myślę, że to właśnie takie świadome myślenie, znając siebie, oczywiście swoje obowiązki musimy wykonywać, ale często właśnie dostajemy na plecy te takie dodatkowe zadania i to jest niesamowicie ważne. Też taki element się przewijał związany z tym, że możemy mieć wszystko, ale niekoniecznie wszystko w tym samym czasie, więc też znajomość siebie do tego, na czym nam zależy, daje nam dużą możliwość właśnie zdefiniowania tych wag w odpowiednim czasie. Czasami będzie to kariera, czasami będzie to rodzina, czasami to będzie odpowiedni projekt w tej naszej karierze.
I też wspomniałaś w swojej książce o tak zwanym storytellingu, że kobiety muszą się nauczyć mówić o sobie w taki bardzo angażujący, dobry sposób. Mówiłaś też o elevator pitch, czyli że w ciągu 2 minut, jak idziesz windą, musisz o sobie opowiedzieć i pokazania swojej historii. Czy możesz tutaj powiedzieć, że to było dużo wskazówek od top liderek, które mówiły o tym storytellingu, jakiej kluczowej kompetencji dla kobiet, które chcą budować swoją karierę?
Tak, i tutaj wspomniałaś o dwóch obszarach, które są niesamowicie ważne. Jedna z nich to jest opowiadanie historii o sobie, czyli jak opowiedzieć historię o sobie, nawet właśnie jeżeli później chcę mówić o jakiejś promocji, chcę mówić o awansie, ale także chcę, nie wiem, zmienić obszar biznesowy. I tutaj jest takie bardzo praktyczne, fajne ćwiczenie, które możemy zrobić, czyli na linii czasu znaleźć kilka punktów w życiu i dosłownie kilka, zastanowić się nad nimi bardzo dobrze, co dla mnie było ważne, co na mnie wywarło duży wpływ, zarówno ten negatywny, tak, co zrealizowałaś, co na mnie wywarło duży wpływ, a co w taki, powiedzmy, właśnie w learningu, a co ewentualnie tutaj było bardzo pozytywnym doświadczeniem.
To, co zrealizowałaś w życiu, tak?
I te elementy, które zrealizowałyśmy, nam też dadzą tą świadomość tego, co tak naprawdę dla nas było ważne, czego się nauczyłam z tego i w którym kierunku ja chcę iść. I pomoże nam to w zbudowaniu właśnie takiej naszej historii i także tego, żeby zdefiniować bardzo świadomie naszą ścieżkę kariery, żeby nie dać się manewrowywać w pewne elementy, na których nam właśnie nie zależy. Jeżeli chodzi o tym takim elevator speech, to jest mega istotne i tutaj mam taki cytat od Monalizy, który też bardzo zapadł mi w pamięć. Be crisp, be clear, be done. Czyli tutaj jest kwestia tego, żeby w bardzo krótkim czasie można było przedstawić wartość biznesową, czy naszego pomysłu, czy naszego projektu, czy kwestię incydentu. I często się zdarza tak, że zaczynamy się rozwijać, zaczynamy nadbudowywać tą narrację, czyli na początku przedstawiamy coś, ale później gdzieś rozbudowujemy to o kolejne, a jeszcze to dodam, a jeszcze to dodam, a jeszcze to dodam. I przede wszystkim z tymi liderkami, które rozmawiałam z wyższego szczebla, jak one przechodziły na część biznesową, to było niesamowicie właśnie widoczne, jakie były takie klarowne w tych swoich wypowiedziach, ale też bardzo często dawały tą przestrzeń do pytań, żeby słuchać od odbiorcy tego, co on chce usłyszeć, żeby to on zadawał pytania. Natomiast tłumaczyły mi elementy związane zarówno z quantum computing, jak z cyber security w sposób tak klarowny i tak zwięzły, w którym właśnie każdy laik mógłby to zrozumieć. I to było dla mnie niesamowicie takie też uderzające, że to było też bardzo istotne właśnie w ich ścieżce kariery, żeby móc przedstawiać ten biznesowy impact w sposób bardzo klarowny.
A to chciałam zapytać, Moniko, czy coś z tych rzeczy, co powie Izabela, widzisz, ma faktycznie zastosowanie u ciebie, w twoich obserwacji, czy coś wyciągnęłaś właśnie z tamtych poprzednich doświadczeń, które pomogło ci realizować, że właśnie nie pracujesz jak mrówka, myślisz o sobie i patrzysz, co by ci pasowało najbardziej w tym, co realizujesz na dziś.
Tak, kluczowe jest właśnie w mojej pracy to, że przekazuję klientom kwestie technologiczne w sposób zrozumiały. Oni po prostu, tak, zdecydowanie.
Czyli be clear, co mówisz, Izabela?
Oni nie zawsze ogarniają tą technologię, kolokwialnie mówiąc, więc potrzebują takiego przewodnika, który im ją po prostu po ludzku wytłumaczy. I to dzisiaj jest moja główna rola.
Wspaniale. A teraz chciałam, patrząc takie wnioski i o odwadze, jakbyś mogła, Moniko, patrząc wstecz, co twoim uważasz było największym atutem, który wniosłaś do IT z swojej poprzedniej ścieżki zawodowej, coś nie miało nic wspólnego z kodowaniem i to jest właśnie to umiejętność miękkiej. Mówiłaś o właśnie zrozumieniu klienta, pracy, ale czy coś jeszcze jest takiego, co uważasz, kobiety mają, które dzisiaj pracują na różnych stanowiskach, które mogą bardzo dobrze wykorzystać technologii? Co chciałabyś przekazać innym?
Przede wszystkim jesteśmy bardzo dokładne i skrupulatne i to jest nasza ogromna zaleta, ale jest...
Tylko musimy uważać, tak powiedziała Izabela, żebyśmy nie byli tymi mrówkami, prawda?
<laughs> Tak, zdecydowanie. Ale jesteśmy też multizadaniowe, więc potrafimy naprawdę rozszerzyć ten obszar bardzo głęboko. Myślę, że klienci też to widzą, doceniają I to jest chyba największa zaleta, że potrafimy się dostosowywać. Jesteśmy bardzo elastyczne.
Więc umiem się dostosować, jesteśmy elastyczne, jesteśmy skrupulatne. A dla ciebie, Izabelo, co uważasz jest takiego ważne, żeby kobiety w sobie pielęgnowały i miały większą odwagę, że to, co już mają, przyda się w technologii?
To, co też Monika powiedziała, czyli ta kwestia rzetelności, ja myślę, że to jest niesamowicie ważne, bo też te kobiety u mnie na bardzo wysokich stanowiskach, z którymi rozmawiałam, one też mówiły, że na tym budowały też swoją karierę. One mając teraz pod sobą 300 osób, 3000 osób, bo to są bardzo liderki na wysokich stanowiskach, one też mówiły, że na to bardzo zwracają uwagę u innych pracowników. Czyli możemy angażować się w dodatkowe projekty, ale jednak ten core nasz job i wykonywanie tego i takie make things happen, taki fokus jest niesamowicie ważny, żeby właśnie tworzyć tą swoją markę rzetelności. I to kobiety w sobie mają naturalnie, natomiast też czasami wśród tylu.
Czyli to, co mówiła się, nie rób ulepszeń, ale rób to, prawda? Że done is important, czyli że trzeba zakończyć, trzeba zrealizować, że jak coś podejmiemy, to zakończymy.
Dokładnie.
To mówiłaś, prawda?
Dokładnie, żeby tą budować markę rzetelności. Teraz jest tyle rozpraszaczy, zarówno w pracy, jak i na rynku, gdzieś w mediach, że czasami przeskakujemy z te zadania i myślimy, że a może tutaj, a może tutaj i jednak te dostarczanie. Drugi taki element to jest, też zacytuję, to jest akurat mojej współautorki Miri Rodriguez, date your company, not married. To jest taki też element, który mi bardzo otworzył oczy, czyli jako kobiety często bardzo mocno się identyfikujemy z tym naszym tak zwanym stadem, powiedzmy, tak? Czyli z tą naszą firmą i z tym najbliższym zespołem. I czasami mamy wrażenie, że gdzieś idąc dalej, gdzieś wchodząc w jakieś drzwi, które nam się otworzyły, albo same próbując gdzieś otworzyć drzwi do kolejnego kroku kariery, w jakiś sposób ich zostawiamy. I ja myślę, że tutaj też jest ważne, żeby oczywiście i atmosfera w firmie jest niesamowicie istotna i też atmosfera w zespole jest ważna, ale żeby też w tym wszystkim właśnie myśleć o sobie i o tym, co dla nas, dla naszego rozwoju jest ważne.
Więc właśnie, a propos rozwoju, technologia cały czas się rozwija i kobiety też muszą się rozwijać. Jak uważasz, jest kwestia tej takiej dalszej nauki i rozwoju dla kobiet, które wchodzą już do technologii? To jest to samo też Monika mówiła, że to jest cały czas dalszy rozwój. Jak ty to widzisz?
No ja pracuję na edge'u tej technologii i widzę, z jakim pędem to się rozwija i to się rozwija cały czas szybciej. Pracując przy sztucznej inteligencji, przy rozwoju agentów, widzimy zarówno rozwój technologii, łączenie, coraz niższy także próg wejścia w technologię, bo coraz więcej osób z biznesu nieznających tych niuansów technologicznych mogą tworzyć agentów i nowe rozwiązania AI-owe. I to jest pociąg, do którego można wskoczyć w każdym momencie, ale trzeba w sobie wybudować ten mięsień ciągłego learningu, ten takie nawyki związane z tym, żeby cały czas się rozwijać, Bo to nie jest tak, że jak już się nauczymy, opanujemy jakiś produkt, jakiś element, to ono będzie z nami na zawsze. Te produkty się zmieniają i technologia jest bardziej dynamiczna niż cokolwiek innego. I myślę, że też czasami, jak nam się wydaje, tak, że widzimy to, jak to wszystko się rozwija, widzimy w mediach i wydaje nam się to takie strasznie duże, że już za późno jest dla nas. To tutaj warto podejść do tego po prostu krok do kroku, krok po kroku, czyli wziąć sobie jakiś jeden element, którego chcemy się nauczyć, czy to nawet promptowanie, zacząć od promptowania, jeżeli chodzi o AI. I w tym momencie po prostu sobie rozwijać po kolei i podejść do tego bardzo procesowo, czyli z kalendarzem, tak jak planujemy zajęcia dodatkowe dla dzieci, tak jak planujemy kwestie spotkań w pracy, tak samo trzeba sobie zaplanować właśnie ten nasz learning i to zostawić sobie w kalendarzu też.
Super. Moniko, ja tylko ostatnia rzecz chciałam zapytać, coś powiedziała sobie te 9 miesięcy temu, te 12 miesięcy temu, albo tym Monikom, które są gdzieś wśród nas, które wątpią w sobie, wątpią w siebie, że się da. Co chcesz przekazać? 3 zdania, bo już w końcu jesteśmy, kończymy.
Przede wszystkim przekazałabym kluczową informację, najtrudniejszy pierwszy krok, ale też zacytuję, nie trzeba widzieć całych schodów, aby zrobić ten pierwszy krok i warto go zrobić. I dziewczyny, nie czekajcie na dobry moment, bo on nigdy nie nastąpi.
Bardzo dziękuję Wam za te bardzo ciekawe rzeczy i mam nadzieję, że kobiety, które nas słuchają, faktycznie bardzo będą odważnie i szły kierunkami Moniki i rozwijały się tak jak Izabela wspiera i opowiada nam. Dziękuję bardzo i zalecam, polecam Wam książkę
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Kobiety Microsoft.
Dziękuję i dużo odwagi, dziewczyny.
Gorące brawa, Monika, Izabela i Joanna.